Mamy teraz dwie równie o kątach nachylenia alfa i beta złączone ze sobą. Zaznaczyłem już ciężary obu mas. Dokonujemy rozkładu sił działających na masę M dwa. Masz ten rozkład z lewej strony ekranu. Zauważamy, że obie masy M jeden i M dwa poprzez nitkę na pewno działają na siebie siłami napięcia nici. Są to siły N i minus N stosujące się do trzeciej zasady dynamiki. No to następnie dokonujemy rozkładu sił działających na masę M dwa. Zwróćmy uwagę na to, że jeśli ruch ma następować tak, jak pokazuje strzałka, to siła N musi być mniejsza od wypadkowej F dwa, a tu siła N musi być większa od wypadkowej F jeden. Nie ma więcej sił działających w tym układzie. Piszemy dwa dynamiczne równania ruchu. Pierwszej masy M razy A równa się wypadkowa siła, czyli N minus F jeden, a F jeden to jest M jeden G sinus alfa. Ten wzór masz też z lewej strony ekranu. Dynamiczne równanie ruchu drugiej masy jest M dwa A równa się wypadkowa siła, czyli F dwa M dwa G sinus beta minus N. I w tym momencie zadanie jest już prawie rozwiązane, bo tylko należy rozwiązać układ tych dwóch równań. Dodaję stronami. N znika, z lewej strony mamy w nawiasie sumę mas razy przyspieszenie, a z prawej to, co pozostało. Wyznaczam przyspieszenie, a mając przyspieszenie idę do wzoru, do równania drugiego i wyznaczam n, znajdując określoną wartość.